Pracowity dzień Burka. Au, ziewa Burek. Słonko już wysoko, pora wstawać. Hał, hał, wstawaj, śpiochu, na dworze tak ładnie. Zaraz, Janku, pomogę ci się ubrać. O, tu twoje sandały. Co to tak dzwoni przy budzie? To Burek kończy śniadanie. Porządny pies musi wylizać miskę do czysta. Na podwórzu już ruch. Kury dziobią ziarno, a Burek pilnuje porządku. Ho, ho, zmykaj, świnko, do chlewika. Chodź, Burku, pomożemy Kasi wygnać gęsi na łąkę. Hola, naszczekuje Burek. Nie wolno oddalać się od stada. A teraz do lasu na grzyby. Patrz, jaki ładny borowik. A psik, kicha Burek. Ja tam wolę kości. Janek brodzi w małym strumyku. Buruś, chodź tu, piesku, woła. O, na kąpiel to mnie nie namówisz, ale łapy trochę zamoczę. A teraz biegiem do domu na obiad. Kto będzie pierwszy? Co za smakowite zapachy. Burek oblizuje się raz po raz, ale do kuchni nie wchodzi. Dobry pies, grzeczny pies, zasłużyłeś na smaczny obiad. Zaraz będzie padało, a pościel wietrzy się na płocie. Burek już biegnie do pomocy. Nie szarp tak. Co to? Koc sam się rusza. Wieczór zapada. Czas już zagonić kury i kaczki do kurnika, a krowy do obory. Wszyscy już śpią. Teraz dopiero zaczyna się prawdziwa burkowa służba. Trzeba pilnować zagrody, obszczekać każdy wóz, każdego przechodnia.